W końcu zbudowałem swoją machinę. O kurna. Coś mi chyba źle wyszło. To właśnie mapa, która jest tworzona do serii Zapomnieni. Ta mapa właśnie nie chciało mi się już nagrywać tego drugiego odcinka, bo nie miałem czasu, ale nagrałem przypomnienie. Zamiast serii Herobrine powstanie seria Zapomnieni. Ta seria odgrywać się będzie gdzieś. O tam. Patrzycie. Tutaj zgenerowałem świat zupełnie losowy. Bardzo fajnie mi to wyszło, bo powiem, że zamieszkam w tej wiosce. Tak. Nie będzie już serii Herobrine i opowiem wam coś o tym. Ostatnio, jak nagrywałem Herobrine'a, nie wgrał mi się odcinek, niestety. Ale powiedziałam tam, że zakończę tą serię, zacznę nową. To będzie seria kontynuowana i seria kontynuowana, znaczy kontynuowana zamiast Herobrine'a będzie seria bardzo, bardzo mniej, bardzo trudna według mnie. Nie wiem, jak jeszcze się nie będzie nazywać. Dobra. A więc słuchajcie, to by było na tyle raczej, bo to przypomnienie. Tutaj coś zrobiłem. Tutaj coś zrobiłem. I ktoś do mnie pisze na Skype'ie, a więc ja już i tak kończę. Dobra. Żegnam się z wami. Żegnajcie. I widzimy się dzisiaj na serii Zapomnieni. Tak, już dzisiaj. Ha.